Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy na, tero-, na terenie deriońskim, na tajnym dokumencie. Będziemy, na początku będziemy expić, a potem będziemy walczyć. Tak więc weź mnie wybufuj. I na razie wychodzimy z grupy, żeby, bo naprawdę szybko exp idzie na T D. A ja chcę wbić szesnasty level. No, on pokaże A O E zaraz na kotkach. Ty, to może jakąś grupkę weźmiemy. Tych kociaków. No. Kurczę, ja się już nie mogę doczekać mojego switaśnego toporka. Znaczy nie jest on jakiś super wyjątkowy, ale toporek. Krytyczny cios plus dwa i lepszy D M G niż mój mieczyk. No nie, no to... Dobra, walnij w jedną, walnij w jedną, walnij w nią, co ją walę. Ja już ją walę. O, tak wygląda jego A O E. Widzicie, nawet tamtą drugą bije. Do dwustu H P im dobiło, no. Trochę lepsza rózga i na hita będziesz kłaść. No, on ma nową rózgę i chce zobaczyć, ile z dwójki wali. Po setkę? Hmm. Kurde, no nie! Głupia... Głupia nubka. No i ten frajer mi ukradnie ją. No co za... Boże, co za bot. O Boże. To daj mi. sto czterdzieści expa, stary. Nice. No po pięć. Dajesz mi tego bufa czy nie? czterysta sześćdziesiąt osiem. pięćset czternaście. pięćdziesiąt mamy many nie, mniej więcej. Hmm. Ogłuszenie nie weszło, no. Ja jej topka chciałem, stary, dać. Dam jej topka na pysk. Dostała. Ej, dobra, rozwala. Ja ci ją trochę pomogłem i ogłuszenie zasadziłem. Już walę innych.
Ale ja też chcę może naekspić coś, co? Same podbiegły. Do mnie, bo mnie zaczęła lać. Dobra, tamten koleś mi trochę dobił, ale i tak mi exp doleciał, więc ja się tam cieszę nawet. <sighs> Szkoda, że... Tylko, że potem ja nie mam co bić już, więc wiesz. <laughs> Dobra, ja tu robię cięcie, bo nikomu się nie chce patrzeć, jak my expimy. Jak będziemy na dery, to zaczynam kręcić. A więc już idziemy na derki. Widzę, że tutaj już się leją. No to co, pomożemy im. No nie, no tu jest głupi jakiś frajer z mentorem. O, ale ten. U, ja cofam. No, po trzysta coś mi wali ten frajer. Boże, po co z mentorem przychodzą boty? Mi też. Punkty osiągnięć dwa. Aha. Mogliśmy się uleczyć, wejść w portal i portal misji po prostu. Ale weź, to jest głupie, że se może patrz, taki level przyjdzie i co? Co mamy mu zrobić? Dupa. No i patrz, koleś mnie bije. Je, mi też właśnie, ale ode mnie dostał też toporka. A. Tak? Już, już, już. Synek, bo jak ja cię pierdyknę. No nie, no dostał, ale za późno. Mało mu walę coś. Coś czuję, że mnie rozwali. No, dwieście mi wali, fajnie. Ja mu po pięćdziesiąt coś, mi też po dwieście. Tego R M C jakbyś żył, jakby cię nic nie zrobił, ja bym go ogłuszył i byśmy go rozwalili, stary. Gdybyś mu dał słoneczko. No i tak to jest właśnie. Czaj, ja, daj mi bufy szybko. F jeden. Na R M C przydatne, na łuczników też. Dobra, lecimy robić rozpierdol. Tam, tu idzie, idzie tu. Mam cię, koleś. Ładnie. Ja, ja walnąłem kolesia toporkiem też. Patrz, jakie E Q mają. Ale z moją manką to co są boty. Przecież ja bym ich brał na hity, stary.
No bo co, zbroję na szesnaście plus szesnaście, no bez jaj. My, ja mam klatę plus siedemnaście na trzydziesty czwarty. O, ładna kusza. Ten to ma ładne kunie. Też byś takie chciał. Ale on chyba robi sobie postać do dropu. Chyba do P O. Do, do P O on je potem sprzedaje, wiem. No i patrz! Nie zdążyłem toporem rzucić. Idziemy do gaju? Dawaj do gaju. Ej, patrz, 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 patrz! Dawaj, dawaj, dawaj! To nice. Walimy tego kolesia. Cholera, bo nic nie, nie mogę namierzyć nikogo. Ej, no, jakie... Dostał ogłuszenie, spierdzielamy. Idziemy na gaj. Dobra, oni się tam pobiją, a my skorzystamy i poekspimy. No to... Nie wiem, mam to gdzieś tak szczerze. Nie wiem, kto pierwszy go ubije i mam to gdzieś. sto dziewięćdziesiąt pięć expa. Cholera, ja się stąd oddalam, bo jak mnie zobaczą, to przypał. Chyba ulepszę sobie toporek na plus dwa. Niby niedużo, ale na pierwszym levelu na expa to... No i frajer walnął A O E i... No to kupię inny, jak jest magiczny, kurde. Albo te toporki na pierwszy level, nie? Przez trzy dni. Ktoś mi spamuje na G G cały czas, zaraz go zabiję. <laughs> Ole mi klatkuje, no, no, no. Nieźle. Chociaż do piętnastu F P S-ów by doszło i git. E, nagrywamy niedługo. Jakieś dwie minuty trzy ekspienia były. Teraz na derkach jesteśmy. Tak jakby, bo znowu ekspimy. No ale nie no. Najlepiej będzie, jak wbijemy dziewiętnaście, osiemnaście levele. Ja też będę miał A O E. I lepsze kół o wiele. Wszystko będę miał plus sześć. Nie no, żartuję. Nie będę na to, na to coś wydawał kasy. Czemu mojego kieszonkowca walnąłeś? Tak, przez ten przypadek znowu mi exp nie doleciał nowie. I exp, tak.
E, jest tu Luntar? E, faktycznie, Luntar stary. No co za bot! Zasrany. Co za debil. Ja to pierdolę takie grania, jak ta ciota mi wszystko ksuje. Za bot zasrany. Patrz. Wszystko mi bije. Wszystko mi frajer bije. Siedem murówek czy siedem borówek? No, musimy zrobić tą czekoladę, co nie? Migdałową. Czekolada i cukierka, a cukier... Czekolada za jeden i pół G, a cukierek za jeden G dwieście S. To spoko! Będzie, będą, będzie dwa siedemset. No to spoko. Zbierze się, zbierze. No to zbierze się tak samo na czekoladkę. Mój jest. No już chciałeś, ale już nie bijesz. Dobra, ja to będę kończył, no bo co mamy robić w tym odcinku dalej? O, no i mnie wywaliło. A więc, kurde, wywaliło mnie z four Story, ale to i tak jest koniec odcinka, tak więc komentujcie. No i subskrybujcie, cześć!